Nie boję się tego słowa, to jest historyczny moment dla miasta Mielca. Bezpłatna komunikacja miejska w Mielcu. To się dzieje. Jest ze mną pan prezydent miasta Mielca, Radosław Swół. Panie prezydencie, dzisiaj pierwsze takie spotkanie koncepcyjne. Pokazaliście radnym, jak będzie wyglądać bezpłatna komunikacja miejska w praktyce.
Rzeczywiście tak, rozpoczynamy pracę według przyjętego harmonogramu. W rezultacie ma skutkować tym, że na koniec roku, czyli w grudniu, przyjmiemy już, mam nadzieję, Rada Miejska przyjmie komplet uchwał, które od przyszłego roku, od 1 października wprowadzą bezpłatną komunikację miejską właśnie na terenie naszego miasta.
No właśnie, wielu wątpiło, wielu nie wierzyło, a to się dzieje.
To się dzieje, szanowni państwo, i tak się będzie działo, panie redaktorze, krok po kroku. Ten nasz program wyborczy, którym szliśmy do wyborów, będziemy realizować. Ja się bardzo cieszę, bo to był jeden faktycznie z tych punktów, który wydawał się taki trudny do osiągnięcia, no bo to jak to bezpłatna komunikacja miejska w naszym mieście, jak to za darmo? Tak, będzie za darmo dla mieszkańców miasta Mielca. Mieszkańcy miasta Mielca pojadą bezpłatnie już w przyszłym roku.
I teraz kolejne pytanie, bardzo ważne. Kiedy?
Od 1 października przyszłego roku my potrzebujemy tego czasu. Jeżeli w grudniu radni przyjmą stosowne uchwały, to to jest czas tutaj dla nas, jak również dla spółki MKS na wypracowanie już takich praktycznych rozwiązań, przygotowanie, zamówienie, przygotowanie systemu, przygotowanie infrastruktury. Wakacje no nie są dobrym momentem po prostu na wprowadzanie tego typu zmian, więc ten wrzesień po wakacjach dajemy sobie i wszystkim nam na takie mocne przepracowanie w zakresie wypracowania, czy też tak, no, nabycia, tak można powiedzieć, zniżek do bezpłatnych przejazdów, czy tej ulgi, która uprawnia do bezpłatnych przejazdów, po to, aby jak największa liczba mieszkańców miasta Mielca właśnie od 1 października już pojechała bezpłatnie.
To już wybrzmiało, ale jeszcze dopytam, dla kogo będzie ta bezpłatna komunikacja?
Bezpłatna komunikacja na terenie miasta Mielca będzie dla mieszkańców miasta Mielca, czyli tutaj jakby takim potwierdzeniem, tym, co uprawnia do bezpłatnych przejazdów na terenie miasta Mielca, jest właśnie fakt zamieszkiwania na terenie naszego miasta i płacenia w naszym mieście podatków.
Czyli podsumujmy, przyszły rok, 1 października, mieszkańcy Mielca pojadą autobusami za darmo.
Tak jest, dokładnie tak.
Bezpłatnie. Dziękujemy bardzo. Zapraszamy jeszcze na naszą stronę mielec.pl. Tam relacje z dzisiejszego wydarzenia i zdjęcia. Także serdecznie zapraszamy, a ja dziękuję panu prezydentowi.
Dziękuję bardzo, dziękuję bardzo państwu.